Laudetur. Jak zapewne wiecie, czy większość Państwa wie, wystąpiłem w Kanale Zero, rozmawiając z Robertem Mazurkiem długie, długie dwie godziny i moim zdaniem dwie godziny merytorycznej rozmowy. Jednak odzywa się trochę głosów. Dlaczego tam poszedłem, dlaczego rozmawiałem, dlaczego wystąpiłem w Kanale Zero, przecież to prawacy, pisowcy, nie można, nie lzia. No słuchajcie, nie, zupełnie się w takim razie nie rozumiemy. Rozmowa była merytoryczna, sensowna. Tak, byłem, byłem przygotowany, że hejt będzie znacznie większy. Nawet te telefony nie były zupełnie niemerytoryczne, z wyjątkiem jednego. To, o czym, o co mnie pytał Robert Mazurek, o czym rozmawialiśmy, było absolutnie merytoryczne. Do jednej kwestii nawet za chwilę wrócę. Ale jest inna rzecz. Nie możemy wejść w kanał czegoś takiego, że w tych dwóch różnych bańkach polaryzacji nie rozmawiamy z sobą. Bo jeśli zgadzam się, z pewnymi osobami się nie da rozmawiać, nie będę i to byłoby infamujące. Rozmawianie z Braunem, Ludwiczkiem czy Jaszczurem. Tak, tu żadnej rozmowy nie ma. Tu moim zdaniem możliwy jest tylko ostracyzm. Tak jak wobec na przykład jakiegoś negacji Holokaustu czy tego typu rzeczy. Natomiast tam, kiedy rozmawiałem w Kanale Zero, kiedy mnie pytano, czy nie boję się, że PiS zrobi dokładnie to samo, przejmując telewizję, przecież to są merytoryczne pytania. Czy, czy kiedy Mazurek odwoływał się do badań profesora Bilewicza? No ludzie, nie możemy z sobą nie rozmawiać. Czy ja mam, nie wiem, nie udzielić lekcji prawa rzymskiego studentowi, który powiedział, że głosuje na Nawrockiego i głosował na Nawrockiego, mam go znie... No proszę, no to, to, to właśnie jakieś klimaty jak z jakiejś alt-prawicy, że mamy zdrajców, morderców świętego Wojciecha i tak dalej, z którymi się w ogóle to jakieś absurdalne jest. Przyznam, że nie, że tego nie rozumiem. Że nie rozumiem zarzutu, że poszedłem, rozmawiałem w Kanale Zero, że w związku z tym się jakoś tam splugawiłem, że zdradziłem. No proszę was, dotrzeć z przekazem chcemy także do tych, tak, którzy głosowali na PiS, na Konfederację, tak jak to mówię, cała masa tych młodych chłopaków, przedsiębiorców, którzy głosowali na Konfederację, to nie są żadni faszyści, absolutnie nie są straceni. Absolutnie większość młodych chłopaków, którzy przez dziesięciolecia popierała Korwina-Mikkego, potem odnajdywała się w partiach centrowych, liberalnych, dziesiątki takich nazwisk mógłbym tu rzucić. Z nimi wszystkimi trzeba rozmawiać, trzeba pokazywać, że świat jest troszkę bardziej skomplikowany niż to się wydaje w takiej czarno-białej, altprawicowej poglądówce, rozpisce. Uważam, że zrobiłem sensownie i dobrze i uważam, że trzeba rozmawiać. Mimo wszystko mamy być jednym społeczeństwem i jednym narodem, zwłaszcza teraz w obliczu takich zagrożeń jest, jest to konieczne. Rozmawiajmy. Rozmowa jest czymś dobrym, dyskusja jest czymś dobrym, w moim zdaniem, bo przecież nie z czegoś innego, tylko z dyskusji, z rozmów dowiadujemy się z dialogów platońskich o tym, co powiedział chyba największy, najwybitniejszy umysł wszechczasów, najbardziej przynajmniej determinujący kulturę Zachodu, czyli wielki Platon. Ramen.